Tomek i Darek z pierwszej klasy gimnazjum zamierzają usunąć gumę z zamka w biurku nauczycielki biologii.
Ile wy chłopaki macie roboty przy tych waszych planach? Nie lepiej było, jak żebyście się trochę pouczyli i zaliczyli jakoś ten egzamin?
Chcą odsunąć od siebie podejrzenia.
Dobra, już wychodzi. Gra zaczęła. Uff.
Co to?
<laughs> No nie, jeszcze jej tutaj brakowało.
Co wy tutaj robicie?
My nic.
Dlaczego próbowałeś otworzyć biurko? Dobrze, co tutaj robiliście?
Tylko młody nie kłam, powiedz prawdę. Oni i tak ciebie dobrze znają.
No dobra, ja powiem prawdę. No chcieliśmy zobaczyć, no nasza wina, sorry.
Chłopcy, to, co chcieliście zrobić, było naprawdę nie fair. Dobrze, że udało mi się ich powstrzymać, zanim otworzyli tę szafkę.
No ta, naprawdę ekstra. Czy jak teraz młody zaliczy egzamin, jak w ogóle nie jest przygotowany? To nic nie myślisz, kobito.
Mimo że Barbara Gruszka nie potraktowała ich surowo, chłopcy zdają sobie sprawę, że będzie ich miała na oku. Tym trudniej będzie im wymyślić jakiś sposób na uniknięcie sprawdzianu.
<laughs> Spokojnie, młody coś na pewno wymyśli. Ma wyobraźnię. Tylko żeby nie przesadził.
Rozumiesz to, że mi starzy zapowiedzieli, że jak nie napiszę tego sprawdzianu, to mnie zamkną na tydzień w domu?
W sumie mi mama powiedziała, żebym się z jedynką w domu nie pokazywał.
Masz jakieś pomysły?
No właśnie. Tylko tamten kombinuje. Myśl coś, młody. Albo byście obaj mieli przerąbane.
A jakby tak wystraszyć gruszkę i ktoś się powiesił na lampie?
Kto?
Jakaś kukła.
Ale ona dostanie zawału przecież.
No dobrze, właśnie o to chodzi. Dostanie mocnych nerwów i nie zrobi nam tego sprawdzianu.
<laughs> Widzę, że ty nie przebierasz w środkach. Ładnie, ładnie, młody. No ale to jest przyszłość Polski, młodzież, tak?
Chłopcy mają kolejny plan. Bez zastanowienia przystępują do działania.
No właśnie, i tu znowu będzie pewnie problem, bo bez zastanowienia.
Liczą, że tym razem akcja powiedzie się i klasówka z biologii zostanie odwołana.
Ty, dobra, jest woźna. Dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, bo w toalecie się rozlała woda.
W której toalecie?
A koło, tutaj koło u nas, u chłopaków.
Dużo tej wody?
No dużo, ja bym się poślizgnął i łeb rozwalił.
No lubię tego młodego, ładnie kombinuje. Tak łamać na biegu dobry jest.
Dobra, dawaj szybciej.
Mam,
Masz? No to ruchy.
O, na razie nawet im to wychodzi jakoś. Zobaczymy, czy do końca tak wyjdzie ten plan.
Jeśli uda im się wynieść z sali i w ukryciu przebrać ludzki szkielet za wisielca, klasówka z biologii z pewnością będzie odwołana, a oni zostaną w klasie bohaterami.
Ej, szybko, chłopie, ruchy! Ciszej. Jezus Maria, debilu, bao, bao cię?
<laughs> Bao, bao cię. Muszę zapamiętać. Będę tutaj nagrywał, żeby nie bluźnić.
Weź.
Dobra, skup się, ogarnij George'a i lecimy. Już widzę, jak gruszka wchodzi do klasy, patrzy i widzi ucznia dętającego na lampie. Ale będą jaja.
No, jaja to młody będą, ale jak cię złapią. <laughs>
Potem dzwoniła ta laska z agencji.
No, powiedziała, że wygrałyśmy, ale że tylko ja mam prowadzić ten program. Stwierdzili, że jesteś mało medialna, dlatego odmówiłam im.
No ale przecież tak ci zależało na tej wygranej.
No tak, ale bardziej zależy mi na tym, żebyśmy mogły razem prowadzić ten
Łe, tam takie małe, niewinne kłamstewko. Miejmy nadzieję, że nie jorgnie się ona.
To jest po prostu niesamowite. Agata naprawdę udowodniła, że jest moją przyjaciółką. Zrezygnowała z takiej wygranej dla mnie. Teraz już wiem, że nic nie rozwali naszej przyjaźni.
No to chyba mało wiesz. Mogę przewidzieć przyszłość i powiedzieć, że niedługo się rozpadnie ta wasza przyjaźń. <laughs>
Agata żałuje, że okłamała przyjaciółkę, ale nie potrafi pogodzić się z tym, że nie została wybrana do prowadzenia wideobloga razem z Magdą. Uczennica nie umie powiedzieć prawdy.
Trochę słabo, że tak skłamała przyjaciółkę, ale z drugiej strony to bardziej jej się należało to.
Wiem, że zależy ci na tym blogu.
No i co z tego?
Słuchaj, chciałam coś powiedzieć. Weź, zadzwoń do tej agencji i powiedz im, że będziesz sama prowadziła tego bloga.
No nie, ale tutaj to się zmieniają te ich charaktery. Te najpierw była rąbnięta, teraz na odwrót, ta udaje miłą. Bao, bao ich. <laughs>
No miałaś rację, no po prostu, nie wiem, za ostro komentuję ludzi, to nie te klimaty.
Czuję się jak ostatnia świnia. Okłamałam Mag, ale chodziło mi o to, że prowadziłyśmy ten blog zawsze razem. I nie chcę, żeby jakaś agencja decydowała teraz, że ona się do tego nadaje, a ja nie. To jest nie fair.
Daj spokój, nic tam nie mów. Sprawa ucichnie i będzie po problemie.
Okłamałam Magdę, a to było coś bardzo ważnego.
Przecież możesz iść i powiedzieć jej prawdę, tak? Że skłamałaś, żałujesz i teraz chcesz to naprawić. Porozmawiaj z nią, nic się nie martw, wszystko będzie dobrze.
Dziękuję, że pani mi to powiedziała.
Powodzenia.
Dlatego lepiej właśnie nie kłamać, bo później takie wchodzą akcje.
Magda, musimy porozmawiać.
Właśnie dzwoniłam do tej agencji, żeby powiedzieć im, że będziesz prowadzić naszego bloga sama.
O Jezu.
Niedobrze to wygląda. Spóźniłaś się trochę niestety.
I wiesz, co mi powiedzieli? Ty dobrze wiesz, szmato, co mi powiedzieli, prawda?
Magda, chciałam wszystko powiedzieć teraz.
Wiesz co?
Wiesz co? No teraz to chyba już trochę jest za późno. Musisz jakoś to inaczej odkręcić. Chociaż ona nie wiem, czy ci wybaczy, bo to widać, że zadziora taka.
Jezu, ja nie wiem, co sobie myślałeś. Co ty chciałaś, żeby prowadzenie naszego bloga przyszło mi tak koło nosa? Okłamałaś mnie. A ja, głupia idiotka...
No w końcu się doczekałem. Powiedziałaś coś mądrego. Myślałem, że już to się nie stanie w tym odcinku.
<laughs> Jeszcze cię podziwiałam i myślałam, że robisz to dlatego, bo jesteś moją przyjaciółką. Wiesz co, odwal się ode mnie, nie chcę cię znać.
No i wszystko się zesrało. A kto by to pomyślał, że to ona wyjdzie z twarzą. Na początku to całkiem inaczej wyglądało wszystko, nie?
Po prostu mi zazdrości, szmata.
No właśnie, wracając do tych jej komentarzy na temat ludzi, jak się ubierają. To trochę dziwne, że ją wybrali. Blog modowy i takie chamstwo.
Liczą na pomoc innych uczniów.
Po co wam ten kościotrup?
Chcemy nastraszyć gruszkę, żeby nie było sprawdzianu. Masz te spodnie od W F u?
Mama, co?
Dawaj.
Spadaj, to na...
<laughs> Co młody teraz będziesz szkieleta ubierał. Może zgłoś się do tych od tego blogu modowego. Może ci pomogą trochę.
Kościotrup odłożony do kibla, ja mam bluzę i buty.
Ja mam gacie. Super, daj. Potem ci oddamy, nie? Czapka, spodnie, bluza jest. To i...
<laughs> No i za free szkielet ubrany. Sprawdzianu nie będzie. Chyba.
Gimnazjaliści są podekscytowani swoją akcją i przekonani, że uda im się uratować przed trudnym sprawdzianem nie tylko siebie, ale i całą klasę.
To zobaczymy, co zrobi gruszka, jak zobaczy kościotrupa na lampie. Nawet jeśli nie uda się z tym sprawdzianem, będzie niezła beka.
Temu to tak chyba nie zależy na tym sprawdzianie. To widać bardziej woli się pośmiać, powygłupiać. To chociażby koledze pomógł i się postarał.
Tomek i Darek świetnie się bawią, wieszając kukłę w sali biologicznej.
Teraz nieźle wygląda.
Nieźle wyszło.
Boże, ktoś tam wisi! Pani profesor, tam ktoś wisi!
Gdzie wisi? Kto?
Kurwa mać, znowu to samo. <laughs> No nie no, ten młody chyba jednak napisze ten egzamin.
O rany, co to?
Co jest grane? Czemu one krzyczą? Co? A to kto?
Tomek, to ja już dzisiaj tego nie wytrzymam, spójrz. Klasowy szkielet się powiesił.
Zrobię mu sekcję zwłok i może się dowiemy przynajmniej, czyje to ciuchy.
No nie no, zaczynam już współczuć trochę temu młodemu. Jeszcze jak dojdą, czyje to są ubrania, no to zaraz dojdą, że to jego robota.
Kurczę, Gruszka w ogóle się tego nie przestraszyła. Cały plan szlag trafił. Muszę coś szybko wykombinować, żeby nie było tego sprawdzianu.